You with a Y
Yo. Daj Dawid. <clears throat> Więc dzisiaj na szybko pokażę, jak sobie zrobić pomysły na takie normalne komiksy. Więc pierwsze co, trzeba znaleźć kartkę, może kilka kartek, jeszcze szywacz. Zrobicie tytuł i wyjdzie wam takie coś. Znaczy nie takie coś, bo to jest jedynie mój komiks. Wy możecie nazwać byle jaki. BFTGE to jest po prostu normalne komiksy, które po prostu tam bla bla, zip zop zip albo coś tam takiego. Więc wy jesteście P1, znane też jako gracz 1, więc <clears throat> wy po prostu, ty, czyli gracz 1, po prostu sobie robicie tam rysunki itp. Itd., ale aż nagle wam przychodzi pomysł, żeby zrobić sobie komiksy. No. Oto pierwsze co. Na BFTGEE inspirowałem się na BFDI. Właśnie pokażę wam na szybko przykład. No, czekajcie, bo mam odwróconą kamerę. Dobra. To są komiksy, znaczy no animowane komiksy, które jakiś chłop zrobił. Więc tamten filmik tego chłopa było 2 lata temu, więc z tym przestańmy przedłużać i po prostu weźmy sobie po prostu se usiądźcie, zrelaksujcie się i właśnie <clears throat> wam pokazuję. Więc wy, gracz 1, chcecie zrobić sobie komiks. No to najpierw musicie sobie zrobić postacie, tam itp. Itd. Tak jak właśnie moi koledzy z dawnej szkoły w Tokarni robili komiksy, które się nazywały Super. Ja byłem więcej czasu w szkole na ulicy właśnie i przez jakieś 3-2 tygodnie bardzo mnie interesowało BFDI. <clears throat> Więc <clears throat> Kiedy właśnie chciałem to zrobić, to nie byłem pewny. Znaczy no tak, inspirowało mnie, ale kiedy chciałem zrobić, to nie byłem pewny, bo wtedy nie umiałem animować, bo miałem jedynie 8 lat. Teraz mam prawie 10 i robię komiksy, ale nie na sprzedaż. Właśnie. Dowiadujecie się, że to nie jest gra dla jednego gracza. To jest gra dla dwóch graczy, więc P2, czyli gracz 2, to są po prostu twoi koledzy. Ci, którzy mogą po prostu robić głosy dla twoich postaci i tam innych. I właśnie. <clears throat> Jeśli właśnie chcecie, żebyście mieli inne głosy niż wy, to trzeba po prostu, nie wiem, na WhatsAppa wejść lub Skype'a albo coś takiego tam na grupę i wtedy poprosić waszych kolegów. A właśnie. Też zapomniałem powiedzieć, że wy możecie, że ci, którzy chcą głosować jakieś inne postacie, to mogą sobie głosować właśnie te, które nie głosujesz. No bo ja będę głosował Białoruś, Ukrainę i Rosję. Nie wiem czemu, po prostu umiem ruski akcent. Więc no, ja to zrobiłem albo przypadkowo, albo specjalnie. Dobra. <clears throat> I jeszcze dołącza trzeci gracz, czyli ci, którzy po prostu mogą sponsorować tam twoje wideo, tam show albo coś takiego. I właśnie ja zacząłem robić dubbingi, bo nie muszę animować, tylko po prostu normalnie mogę przedubbingować kogoś innego. Znaczy no, przeróbki robię. Przeróbkowe dubbingi. Bo przeróbki to są z przekleństwami, dubbingi to są normalne, ale przetłumaczą na inny kraj. Jak to połączymy obydwa, to to jest przeróbkowy dubbing. Czyli, że po prostu robisz przeróbkę, ale bez przekleństw. No i właśnie. Jeśli będziecie to widzieć w przyszłości, jeśli będę miał w ogóle więcej tych subskrypcji, to wtedy może możecie się zainspirować tym i po prostu kabum. Możesz sobie zrobić komiksy. Ale właśnie. <coughs> No właśnie zapomniałem wziąć mojego drugiego komiksa, ale on dalej jest w pracy. Znaczy no nie w pracy, że tak, że po prostu znalazł pracę, tylko nad nim pracuję, więc nie wiem, jak to nie będzie, jak trzeba, jak nie słychać, to możesz sobie podgłosić i po prostu tak.
I właśnie. I po prostu. Właśnie miałem wam pokazać trzy, jakieś z 15 kroków. A właśnie te tutoriale itp. Itd., które będę robił na komiksy, to będzie gdzieś tak z, nie wiem, tam z kilka części. No to krok jeden. <clears throat> Krok jeden. Trzeba znaleźć, właśnie tak jak mówiłem, znaleźć kartkę itp. Itd. Dwa. Trzeba po prostu <clears throat> zainspirować się czymś i później zrobić normalnie tam postacie. Trzy. Jak nie chcecie animować, to właśnie się robi komiksy. Później w przyszłości trzeba odnaleźć te komiksy, kiedy będziecie już mogli animować. No i te trzy kroki właśnie wam powiedziałem. Więc teraz nie wiem, co robić, bo limit czasu dla mnie to jest 7. Och. No i zaraz się to skończy. No dobra, szybko. Dobra, salam alejkum!